No cóż, przystępujemy do meczu derbowego, który będzie rozegrany jutro w najmocniejszym z możliwych składów. Nie ma żadnych kontuzji, nie ma żadnych urazów i zapowiadamy jutro walkę.
Dziękuję bardzo i oddaję głos Państwu.
Ten najmocniejszy z możliwych składów co oznacza?
To znaczy tak, doskonale Państwo wiecie, że pierwsza drużyna gra na drugi dzień mecz w Warszawie, więc będziemy grali tymi zawodnikami, którzy są do dyspozycji w tym, w tym momencie.
Mhm. Ale będą jakieś posiłki z tej pierwszej drużyny?
Na pewno będą, na pewno będą, natomiast na razie bym wolał tego nie zdradzać. Jeszcze nie, nie mieliśmy treningu, rozruchu przedmeczowego w rezerwie, więc jeszcze wolałbym tego nie ujawniać w tym momencie.
Panie trenerze, to będzie szczególny mecz dla pana, dla, dla pańskich zawodników?
No, czy szczególny, no, w każdym meczu walczymy o, o trzy punkty, o zwycięstwo. Ten, me, ten mecz, jak, jak sam, sami Państwo doskonale wiecie, mecze derbowe rządzą się swoimi prawami. Yy, jutro będzie na pewno dużo walki i to my zapowiadamy tutaj ze swojej strony jako zawodni-, jako sztab szkoleniowy i zawodnicy Cracovii, że będzie walka o każdy metr boiska.
Jakie ma pan wspomnienia? No bo tych meczów z Wisłą w karierze było bardzo dużo w tych młodszych kategoriach wiekowych szczególnie.
To znaczy, jakie wspomnienia? Bardzo pozytywne. Z reguły te mecze z Wisłą były, były rozgrywane w młodszych kategoriach wiekowych. Jak nie na pograniczu wyniku remisowego, to, to czasem były nikłe porażki, czasem zdarzało nam się zwyciężyć, czasem zdarzało nam się zwyciężyć zdecydowanie, więc bardzo pozytywne wspomnienia, ale, ale jutro będzie to mecz na poziomie seniorskim, także zupełnie coś innego.
Mhm. Kogoś z zawodników rywala pan jakoś bardzo dobrze zna?
Tak, tak, znamy tam zawodników, także wiemy co, jak grają, wiemy na co ich stać i to jest też młody zespół i, i jutro będzie naprawdę ciekawy, ciekawy mecz.
Mhm. I też no, odwzorowanie jakby waszej drużyny, no bo też co mecz w innym składzie i też nie wiadomo, czego się spodziewać do końca po Wiśle.
To prawda, to prawda. Na tym polegają właśnie rezerwy drużyn, można powiedzieć, które mają swoje pierwsze, pierwsze zespoły w wyższych klasach rozgrywkowych.
Mhm.
Panie trenerze, a kogoś trzeba tak stopować i wlewać kubeł na głowę, bo...
Nie, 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 nie. Pomimo tego, że drużyna jest, można powiedzieć, ułożona i, i na boisku realizuje te za-, zadania i założenia, które sobie, na które sobie nakreślamy w szatni. Jest tam kilku zawodników, którzy, którzy jakby to powiedzieć, są krnąbrni, ale na boisku tego nie widać, natomiast jutro w meczu podejrzewam, że będzie to można zobaczyć.
Mhm.
Czy to, że gracie na, na kałuży, no przy większej publiczności niż, niż zwykle tutaj na Wielickiej, będzie to miało dla Was jakieś znaczenie szczególne?
To znaczy, czy będzie miało znaczenie szczególne? Na pewno będzie to jakaś nagroda dla tych młodych zawodników, którzy, którzy cały czas trenują i będzie to dla nich, jak, jak powiedziałem, zaszczyt i nagroda, nagroda zagrać tam na, na Kałuży, na Ziemi Świętej przy, miejmy nadzieję, dość dużej publiczności.